Dzięki za suba.
There we go.
Dzięki, Kole Sniper 1994.
This is like a really weird angle.
Dobra, wyłączamy muzę.
I don't know.
Dobra, uwaga.
Even gonna work? Bum bum bum.
Ale ona się tiltuje.
This is a spooky angle.
Nie wiem, ona kiedykolwiek ze mną coś wygrała?
Okay, let's do our push-ups. Let's do our push. Okay.
Dzień dobry.
Oh. Oh. Okay.
Pff. Zaje widok.
1,
Dawaj, dawaj, to już się kameruje. Czekajcie, ja se siądę jak szef. <clears throat>
4, 5,
Dzień dobry.
6, 7. No, I have to do sit-ups and push-ups. 8. Andrea, can you come pick me up?
Yeah.
Ale leci.
Come.
Hold on.
Ale leci.
I'm coming.
11, 12. Andrea, stop, dude!
<laughs> Patusiara!
Andrea, stop it!
O mygy!
Get the vodka out of there. Get the vodka out of there.
Ale patusiara!
Alex, if you need a little bit more motivation, just look at
Ja nie piję alkoholu.
Andrea, stop!
it. Come on, you can do it.
Ale patusiara, nie mogę.
You know you want it.
Okay.
You know you want it.
All right.
You got it.
Sportowa.
How many are you at?
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
14, and I have to do 30. 15.
Dla tych, co dopiero przyszli, znowu rozwaliłem Ole Bigos w szachy.
I'm going to do another 15.
Trochę was minęło, no.
You're weak.
Shut up!
That was 15 sit-ups?
Yes! I'm doing 30 sit-ups and then push-ups.
Oh my god, weak.
<sighs>
A z młodą o co gramy?
1. Okay, now I'm doing 30 sit-ups.
Może o pizzę. Zjadłbym pizzę.
2. I'm doing sit-ups and push-ups. Shut up, chat. 13. Wait, no, that's 3. Okay, 4.
Why is our camera like falling?
No przysiady?
5. I don't know.
Nie, no dobra, szkoda mi ich w sumie.
6. 7. 8.
Lody ekipę. O kurde.
Very sad.
9.
Deficytowy.
Oh.
O garnek złota! No, Brodowski Piotr by się przydał.
10. Okay, I have 5 more and then I have to do push-ups.
These are the saddest
Ty, ciekawe, czy umiesz szpagat zrobić
You know what's sad?
<laughs>
You're
któreś z nich.
Give
not here
Jak jest szpagat po
me a high five!
playing with me.
Go!
angielsku?
Go! Five! Go! No! Give me a high five! Go! 1! Faster! 2! More! 3!
To jest kontencik.
More! I want a big one!
Ah, there. Okay.
Good.
Okay. All right.
Good job.
Okay. Now, push-ups. Girl push-ups. That's what I agreed to. 20. Oh. 1.
<laughs> Ona oszukuje, jakoś dziwnie się zgina, jakby tylko tak się przodem zginała. Coś jest nie tak.
How many are you doing?
Ona ucięła nogi, żeby zrobić tylko górą.
20. And elbows.
Mówię wam, oszukuje, 100 pro.
Those look like 90-degree angles to me.
Chyba że to są te kobiece pompki słynne, nie?
That's the only ones I can do, and I said that. I said I do
Even I'll do real man push-ups right now.
10.
1.
9.
These are real man chat, but you can't see. 2.
10. Okay, 10 more. Keep going.
3.
4.
Czemu młoda robi?
Okay.
5.
All right.
6.
Another 10.
I'll do 10. I'm doing 10 male push-ups.
1.
7.
You're shaking. You can't even do them.
8. Oh, my back.
3.
9. Go.
Ja pierdolę, przyszedłem sam.
I did 10 males.
A wiecie, dlaczego wygrałem?
5 more.
Bo na
5 more.
I did 10 males, chat.
początku dałem jej 4 razy wygrać. Ona wygrała 4 partie i pomyślała, dawaj gramy.
10 males.
Przecież w końcu cię muszę kiedyś pokonać.
5 more.
I co się stało? I przegrała znowu, 5-1.
I told you guys I would do my best.
Adopcja, czy tam 5-2? Bo Sandomierski zagrałem.
This is my best.
Mówię wam, tak
My feet were not down, chat.
All right, 5 more.
łatwo, nie wiem. I zawsze one się bajtują na to samo. Gramy dwie partie przed, one wygrywają i piszą, dobra, dawaj,
Sorry, sorry, sorry,
Ow!
o
sorry.
Jesus!
2000 złotych. Mówię, no nie wiem, nie wiem, to dużo, dużo.
No, dude, Andrea, get off me.
Po czym
<laughs>
Get off me.
2 do 13 chyba było.
Ow. Okay. 2 more.
These are so lame.
Nie grają o kasę, chociaż tyle się nauczyły.
What are these elbows? No, no, come here. Those are real.
No.
No, you need to go like this.
No.
Come here. Those were not real push-ups.
No. That's all I got.
Those were not real push-ups.
That's all I got.
Those were not real.
I told him I cannot do them.
Your elbows are going all the wrong direction.
That's what I gambled on. I said I would do my best push-ups because I cannot do push-ups. I said it before the bet.
Mówi teraz takim rosyjskim akcentem. Wiecie, kiedy to się jej włącza?
You want to do push-ups? I said fine, but my push-ups.
Kiedy jest wkurzona.
I am off into the market.
Dzięki za widzowie Hype Train z pociągu.
All right.
Ciuf, ciuf.
What do you mean into the market?
I'm going into the market.
Dzięki Xen Purson.
Good.
I'm going to trade some stock.
Andrea, can you lift the camera a little bit?
Ale wkurzona.
It's very low.
Ja już widzę, jak kipi z niej złość, nie?
Okay.
To co, teraz o 100 pompek.
Great.
I want it.
Well, you know what?
I want it.
For those of you complaining about my form, I'd like to see you do it. Also, I admit, I just do not, I can't do push-ups.